Pozdrawiam wszystkich. Ja znowu ten tydzień nad wodą. Powiem, no łowiłem generalnie na swojej rzece tutaj na Parsęcie, żadna to tajemnica. Skupiłem się na pojedynczych, dużych trociach tych majowych. Nie powiem, byłem wysoko na Parsęcie, miałem piękną troć, niestety nie udało mi się jej wyciągnąć, piękne wyjście, uderzenie, widziałem całą, jak to majowe, z pełną agresją. Zabrakło trochę kropki nad i, no ale to nie zawsze się wyciągnie każdą rybę tą, którą się chce. Ważne, że coś się zadziało. Później chodziłem tutaj i blisko koło siebie w domu i trochę tam byłem na wyjazdach. Generalnie złowiłem <laughs> dużo szczupaków. Małych, średnich. Ważne, że praktycznie co wyjście coś się działo. No i złowiłem przepięknego okonia. Wiem, że dla każdego wielki jest pojęciem względnym. Dla mnie ten okoń był duży, 40 cm z rzeki, pięknie uderzył, dał mi emocji. Naprawdę bardzo się cieszę, <laughs> że w tym tygodniu go złapałem. Gruby, piękny, duży okoń. Zresztą będzie na filmiku akcja pierwszy strzał. Myślałem, że to troć, ale jakoś tam później oglądałem go, miałem okonie takie w przedziale 30-35, ale ten to piękny, piękny. Naprawdę, także tydzień mega fajnie na plus. Sobie pochodziłem, tutaj połowiłem. Generalnie teraz szczupaki wszystkie na woblery, troć miałem na woblera, a okoń na obrotówę. Także woda jest niska, bardzo niska. Staram się tam obrotóweczkami tymi malutkimi obławiać te wszystkie blaty, tamte rynny, bo on mi i tak wyskoczy, i tak wyskoczy z tego, co ja zawsze tutaj sobie łowię, to zawsze jakąś akcję tam miałem. Woblery wiadomo, gdzieś głębokie rynny, wprowadzenie, przytrzymanie. Także tak to wygląda. Pozdrawiam, zobaczymy, będziemy dalej cisnąć, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Na razie, hej.
Takiego okonia jeszcze Państwo nie widzieli. O matko, ogromny. Rzeka zaskakuje mnie za każdym razem coraz bardziej. Coś niesamowitego. Myślałem, że uderzenie troci. Przepiękny, przepiękny garbus. Coś przepięknego. Muszę się tu przygotować. Coś niesamowitego. Silny. No chodź, chodź stary, i tak cię wypuszczę, i tak cię wypuszczę. Niesamowite.
Wypuszczamy okonia, prawie 40 centymetrów. <laughs> Dał mi emocje. Nie powiem, bo zaskakuje mnie ta rzeka z każdym dniem coraz bardziej. Jazie, duże okonie. Muszę go niestety wpuścić w ten sposób. Czy tu się da stanąć? Raczej nie. Piękny, duży okoń, niech rośnie. Wspaniały.
Można powiedzieć, że rzeka Parsęta zaskakuje za każdym razem. Jazie, duże okonie. Już nie powiem co jeszcze więcej, na co liczę, ale super, super. Pozytywne emocje, bez kawy dzisiaj się obejdzie rano.
Aj, stary. Uciekaj. Znowu zębaty. <laughs> A nie, nie, tak? Już mniejszych chyba nie było. <laughs> Dobra. <clears throat> Ładnie przyładował. Idź, stary.